Wyobraźmy sobie uczniów, którzy wsiedli do łodzi, uczniów, którzy byli radośni, byli szczęśliwi, chodzili z Panem Jezusem, widzieli cuda, które czynił Pan Jezus i byli dumni, że to ich mistrz. Słyszeli słowa, które mówił Pan Jezus i widzieli cały tłum, który zdumiewał się i który podążał za Jezusem. Któż to jest? Któż to jest? Byli świadkami wiele cudów. Byli świadkami wielu wspaniałych słów. I teraz mówią między sobą, któż to jest? Któż to jest? Że On nawet rozkazuje wiatrom, że ucisza wzburzone fale i słuchają, że przyroda jest mu posłuszna. Któż to jest? Któż to jest? Ilu to chrześcijan w takim momencie zaczyna myśleć, czy Bóg mnie widzi, czy Bóg jest? Dlaczego Bóg do tego dopuszcza? Dlaczego są wiatry w moim życiu? Dlaczego są trudności w moim życiu? Dlaczego woda wdziera się do mojego życia? Dlaczego nie mam pokoju? Dlaczego nie mam szczęścia? Dlaczego nie mam radości? Dlaczego inni mają, a ja muszę cierpieć? On nie drzemie, ani nie zasypia stróż Izraela. Pan stróżem Twoim. Nie ma takiego momentu, nie ma takiej chwili, że Bóg cię nie widzi, że jesteś w sztormie, Bóg cię nie widzi, że Bóg o tobie zapomniał. Nie, Pan jest twoim stróżem. Pan dalej, dalej jest tobą zainteresowany. Nie ma takiej chwili, że Bóg o tobie zapomniał, że Bogu na tobie nie zależy, że Bogu jest obojętne to, co przeżywasz. Nie. Wszystko, co czyni Bóg, jest doskonałe. Jeżeli Bóg prowadzi cię taką drogą, to jest taka potrzeba. Jeżeli Bóg zadecydował, żeby naród izraelski prowadzić okrężną drogą przez pustynię, to była taka potrzeba. Może dopiero kiedyś się dowiemy, Panie, dlaczego, dlaczego, Panie, dlaczego, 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 dlaczego? I wtedy upadniemy i powiemy, Panie, dziękuję Ci za tą drogę. Panie, dziękuję Ci za ten problem. Panie, dziękuję Ci za tą troskę. Nie rozumiałem tego. Nie wiedziałem dlaczego. Ale wtedy będziemy odpowiadać Bogu. Nigdy nie jesteś sam. Jest Ci trudno. Ale nikt bardziej Cię nie rozumie niż Bóg. Nikt bardziej nie jest w stanie Ci współczuć niż Bóg. Może oczekujesz od ludzi i ludzie nie potrafią Cię zrozumieć. Może Ty mówisz o swoich przeżyciach. Może Ty płaczesz. Niektórzy mówią, dlaczego płaczę? Przecież nic Wielkiego się nie stało. A ty widzisz ten wiatr i widzisz te wzburzone fale. Bóg cię rozumie, Bóg cię rozumie, Bóg cię rozumie, Bóg cię rozumie.